No cóż, przyszła pora na bitwę od widza. No i zobaczcie, kto wygrał. Kto wygrał? Muran dwa jeden jeden pięć. Gratuluję, dzięki oczywiście za bitwę. Tutaj macie wysłanego skinka do niego. Miał wygrać Galila za dwieście osiemdziesiąt, wygrał Kałacha Asimowa za trzysta dwadzieścia ziko z czterema kozackimi naklejeczkami, więc mam nadzieję, że jesteś zadowolony. No i mam nadzieję, że ja również będę zadowolony po takiej batelce. Dosyć ciekawa, w sumie rzadko daję te skrzyneczki. E, Trochę mi zajęło wybranie bitwy, ale właśnie szukałem takiej fajnej batelki, innowacyjnej, jakiejś nowej, e, z innymi skrzynkami niż zazwyczaj daję. No i powiem Wam, że jest ciekawie. Zaczynamy całkiem nieźle. Danger Zone i dwa razy Gigabuła. Z tą skrzynią się nie lubię, no ale może dzisiaj zaskoczy. Ostatnio karambity nawet rzucała, więc fajnie by było znowu, e, zgarnąć takiego karambicika. Dodatkowo Cursed Case, tylko że mamy pięć na buście, jeden na Jesterze, szansa na M dziewięć Doppler. Howlinga otwierałem, All Star Case pięć razy na buście, też ostatnio tą skrzynię w sumie polubiłem na buście, bo fajne nakleje rzuca, no ale mamy też jedną na Jesterze. No i tutaj będzie największa szansa właśnie na zgarnięcie stickera Titan Katowice dwa tysiące czternaście. No i zobaczymy taką battle zapionę. Wjechał jakiś Koroshi, no i czekamy na dodanie bota, no chyba że ktoś jeszcze wiedzie. Fajnie by było, jakby ktoś wjechał. Może będzie ten dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden nie ma, więc daję bota Emilii. No i zobaczmy, jak pierwsza skrzynia, czyli Danger Zone. No z Danger Zone'a nie mamy nic, jest Mac dziesięć, jest U S P, jest M P dziewięć. Zobaczmy, jak dwa razy Gigabuła, czy rzuci karambita. Są dwie A W P. No szkoda, że ta najlepsza w sumie A W P dla mnie. Ten na środku nic nie trafił. Ja jeszcze trafiam handwrapsy. No i może być ciężko. Może być ciężko z tym underdogiem, no tyle wam powiem, ale mamy emeczkę Black Lotus. Ile Cursed Case na buście? pięć dyszek w sumie. No to powiem wam, że ta emeczka nawet fajna, ona zajebiście wygląda w grze. Jak ktoś miał, no to myślę, że wie. Ja sam tą emeczkę mam Minimal Wear chyba w StatTraku bodajże i ona naprawdę nieźle wygląda, ale zobaczmy, czy dwie kolejne jeszcze coś rzucą fajnego. U S P Mac dziesięć P P Bison średnio. I ostatni Cursed Case na buście. Dwa razy Mac i dwie berety, no czyli też średnio, ale może na Jesterze dupnie tutaj M dziewięć na środek. No niestety nie, jest emeczka Vaporwave Well Worn. Co da skrzynia Howling z naklejkami? Pierwsza nie dała zupełnie nic, no jestem ciekawy, jak ta druga skrzynia czy da tą najlepszą naklejkę. No powiem wam, że raczej już chyba bez szans, żeby tą bitwę wygrać. No i Anderek widza. Czy jakiś konkretny? No nie, na razie dropów żadnych fajnych nie ma. No chyba że ostatni All-Star Case na Jesterze zaskoczy, jednak mi się osobiście nie wydaje. No ale zobaczmy, zawsze będzie, zawsze jest szansa, ale jeszcze dwie. Mamy N I P. No i ostatnia na buście, zobaczmy, czy ostatnia na buście cokolwiek wypluje. No mamy dwa razy N V S i mamy Cloud nine dla Emilii. No i ostatnia na Jesterze.
No nie rzuciła nic, no niestety. No i powiem wam, że batelka widza średnia, no jak zapionę na trzy osoby underek, no to za bardzo nie dało, ale wygrał ten na środku, wysyłamy mu faka. No i została mi trójka, mamy taki ekwipunek po ostatnim odcinku, więc jest naprawdę nieźle. E, no i myślę, że... Kurde, wiecie co? Klikniemy. Ja myślę, że klikniemy sobie Steampunka na farta, może wypadnie trzecia emeczka Night. No nie, mamy A W P Chrome Cannon. No i wiecie co? Zrobię battle. Zrobię battle za dwa kloce i zobaczymy, czy ta batla coś odda. Zrobimy sharda w ogóle. Sharda na cztery osoby. Damy tą nową skrzynkę, bo jest nowa skrzynia Ammo Case. Generalnie skiny brzydkie. Strasznie brzydkie, ale damy tą skrzynię. Damy sobie jeszcze Plug Case'a dwa razy i dajmy, myślę, zwykłe skrzynie, czyli damy sobie tak Dreams and Nightmare'a, Riptide'a i... Czekajcie, a jak Dreams and Nightmare'a dam, no to nie, też nie starczy. A jakbym dał przykładowo Recoil Case'a? No z Recoil Case'em w sumie to wleci. No i dobra, zobaczmy takiego sharda na cztery osoby. No i zobaczcie, Ammo Case, no ma zielone skinki. Oho, i wjechał ten Koroshai. No zobaczmy, czy może trafi Glocka Fade'a. Przydałyby się takie dwa gloczki Fade i wtedy byłby to naprawdę konkretny podział. No ewentualnie dwie ostatnie zwykłe skrzynie, jak dobrze zarzucą, to może być naprawdę rozpierdol. Jednak zobaczmy. Zobaczmy, jak nowa skrzynia, bo tej skrzyni jestem dosyć ciekawy. No, średniawa totalna. Ile ta skrzynia na Jesterze? sto trzydzieści ziko, no ale nie dała nic fajnego i druga również nie rzuciła kompletnie nic. No i tutaj Gloczek Fade, może w końcu jebnie. Jest Glock Gamma Doppler i to tylko i wyłącznie jeden. No zobaczmy, jak ta druga. Oj, no myślę, że chyba tutaj już bez szans na jakiś lepszy drop i na lepszy podział. Do Bowicka jeszcze nie ma, no chyba że dwie ostatnie, nie wiem, wyrzucą slingshoty fabrycznie nowe, ewentualnie motylka jakiegoś. Jest jeden Bowick. No jakbym dał tutaj standardzika, byłoby chyba lepiej, ale zobaczmy Dreams and Nightmare'a. No bez kosy. No i ostatni recoil case'ik, czy będą glovesy chociaż? Okej, no cztery osoby i żadna nie trafia kosy, tylko ja natrafiałem i dzięki mnie tak naprawdę to tu cokolwiek jest, ale jednak słaba ta batla. I myślę, że robię jeszcze jedną batlę, jeszcze jeden shard, tylko wiecie, co teraz robimy? Damy tą jedną skrzynię, damy Recoila i damy Riptide'a. Tym razem dam Riptide'a, no może Riptide'ik lepiej da i damy sobie dwa Riptide, shardzik na trzy osoby, cztery skrzynie. No jestem ciekaw, jak tutaj Glock Fade wleci, to będzie naprawdę zajebiście, bo wtedy będzie konkretny podział, będzie prawie po trójce, czyli taki Bowie Knife Gamma Doppler przykładowo za taką battle by mógł wlecieć, no ale może te trzy zwyklaki i jeszcze coś wyplują, no zobaczmy. Michael, Adrian, no i pierwsza skrzynia, no najważniejsza chyba. Nie ma Glocka Fade'a. Czyli najważniejsza skrzynia, no tutaj zawiodła, ale jestem ciekaw, czy tym razem wypadnie złoty item. O, jest coś! Slingshoty, ale well worn, jak one by były fabrycznie nowe, to jebłoby konkretnie. Mamy dwa digielki, no i drugi Riptide.
No mamy L E D Museo i S S G. No i ten podział, kurde, nie najgorszy wam powiem. I myślę, że go skopiuję. A mogę dać tak, tylko że zabierzemy powiedzmy jednego Riptide'a. Dobra, i dodamy sobie tym razem dwie skrzynie cztery procent. Mogę tak zrobić, zobaczmy jeszcze takiego szerdzika, trochę innego, ale mamy te dwie skrzynie. No i szansa na Glocka Fade'a. O, i wjechał znowu ten. Może tym razem ten podział będzie lepszy. No zobaczmy, może on coś tym razem trafi, bo wcześniej no... Jak sami widzieliście, tylko ja tam potrafiałem w tej batelce. No może Rosso coś trafi. Zobaczmy, pierwsza skrzynia z Glockiem Fade'em. Mamy Glocka Neo Noir. Minimal Wear. Co da Recoil Case? U S P K Print Stream. No i on coś tu trafił, a, ale Battle Scarred. Jak on by był fabrycznie nowy, może w StatTraku czy coś, to by było zajebiście. No i dobra, tutaj chyba będzie o wiele gorzej. No chyba że wpadnie ten Gloczek Fade. No są dwa Glocki, ale jest to Bullet Queen i Steel Disruption. Zobaczmy jeszcze skrzynię cztery procent. Trzy skiny mu przeleciały, żaden nie wleciał. No i ostatnia skrzynia, ten podział chyba będzie najgorszy. No ja trafiam klasika. Znowu ja tak naprawdę nadganiam. Znowu ja nadganiam w tej batelce, jednak mamy osiem stówek. Ja myślę, że zróbmy... Zróbmy to. Dwa razy Dreams and Nightmare na Jesterku. No zobaczymy, czy wpadnie złoty item. No złoty item niestety, ale obok. Dlatego wiecie co, zróbmy jeszcze. Ile kosztuje ta skrzynia? dwa procent. dwa procent slotter. No i na dwóch procentach niestety nic nie trafiam. Dobra, sprzedaję wszystko i robimy tak. Sprzedaję emeczkę Night i sprzedam sobie A W P Prince. Resztę zostawiam. Bo mamy tak, tutaj Gold Arabeskę, mamy A W P Lightning dwa razy, mamy Fire Serpenta fabrycznie nowego, fajnie jakby był w StatTraku, nawet Field Tested w StatTraku bardziej by mnie interesował. Mamy emeczkę Night. No i powiem wam, że jeszcze jakiś nożyk by się przydał. Mamy też dwie dyszki ponad i myślę, że pierwsze co zrobię to skinka dla was. Teraz wleci skinek dla was, no chyba że nie wpadnie nic fajnego i właśnie nic nie wpada, bo mamy dwie berety, mamy petkę i mamy Famasa, więc średniawa, zobaczmy jeszcze trzy. No tutaj już trochę lepiej, bo jest kałach Inheritance. Jednak ten kałaszek będzie, myślę, dosyć drogi, dokładnie, będzie field tested. I jeszcze trzy, zobaczmy, czy coś wleci. Oj, przeleci? Przeleci. Tutaj mamy zajebisty dropik, jeśli chodzi o boosta. I niech będzie tak, rozdaję wam dzisiaj kałacha Empressa za dwieście dwadzieścia ziko field tested. Żeby go wygrać, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapeczki to będzie sześćdziesiąt dziewięć groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo, musisz mieć suba u mnie na kanale, pamiętaj, że to sprawdzam. Jeśli nie masz suba, nie wygrywasz takich skinów jak tutaj widzowie. No sam widzisz, naprawdę kozackie skiny wygrali, więc e, warto tego suba zostawić. Przypominam. Em, no i dobra, taki kałaszek do wygrania. I żeby wygrać tego kałacha, to wiecie co? Kurczę, co byście mogli w sumie zrobić za tego kałaszka? Ewentualnie jaki komentarz napisać?
A dzisiaj będzie łatwy kałach do wygrania, co wolicie? Psy czy kot? Ja osobiście porówno w sumie wam powiem, odkąd mam, miałem właściwie koty, to porówno. Wcześniej wolałem psy, jednak koty są też zajebiste, tyle powiem. I myślę, że zrobimy sobie ostatnią batelkę. Mam dwie dyszki, zróbmy sobie underdoga, jeszcze jeden underdog i zrobimy sobie tak. Skrzynia za sto trzydzieści, skrzynia za stówę. Damy sobie Plug Case'a, damy tego U S P i Glocka, bo w sumie dalej Glock Fade nie wleciał i damy sobie trzy te skrzynie. Damy Steampunka, dajmy Duck Case'a, dajmy Ratlesa, damy skrzynię z kałachami i Water Case'a, damy trzy Riptide'y i damy trzy Dreams and Nightmare, licząc na farta. No battle już jest za ósemę, jeszcze bym coś tutaj dorzucił. Niech to będzie Vaporwave'ik. I myślę, że ostatnie skrzynie, jakie mogę tutaj wrzucić, to niech to będzie Whole Case dwa razy na buście. I będzie to underdog na trzy osoby za prawie czternaście kloców. Boję się tej batelki. Muszę przyznać szczerze, no ale zobaczymy, bo ostatnio no jest królewska passa. Jest ostatnio królewska passa, więc myślę, że ta batelka też może oddać. Popyn? Dobra, mamy Popyna i zobaczmy. Zobaczmy tą batelkę. Czy ogramy Popo? To jest chyba Popo? Z Xayoo Industries? Tak mi się wydaje w sumie. No i zobaczmy, czy go ogramy. Na razie dobrze zaczęliśmy. Auk, no jest niestety lepszy niż Mac siedem i tutaj już Bowick. Oj, nie ma Bowicka. Trzy pierwsze skrzynie bez jakiegoś top dropu, ale ta skrzynia jest naprawdę ważna. No nie ma Glocka Fade'a, jest Glock Wok, ale jeszcze mamy dwie skrzynie przed sobą. Generalnie jak ktoś trafi Glocka Fade'a, to już raczej odpada z batelki. No ale chyba nikt nie trafi. Trzecia, ostatnia. No nie ma, nie ma Glocka Fade'a, ale może Emeczka Night? Dla Adriana najlepiej. No dla Adriana Kałach Fuel Injector, więc on nam odpada. No ale Popo. Popo czy coś trafi? Biolor mu przeleciał, no i na razie ja mam najwięcej. Ja mam najwięcej. Zobaczmy Ratleska. Ej, no na razie bez żadnych konkretnych dropów, ty. Poza kałachem i poza glowsami to nic jakiegoś kon- konkretnego tu nie wleciało. M dziewięć na środek. O kuźwa, nie ma M dziewięć i powiem wam, że może być ciężko. No sześć zwykłych skrzynek, musiałby Popo nam trafić tutaj jakiegoś fajnego motylka. Chociaż trafiam jeszcze maka fabrycznie nowego i na razie to układa się tu kuźwa standardzik. Jednak Vaporwave może zaskoczyć wajsami, motylkiem Fate. O! Falchion Knife Autotronic. Nie no, szansa na motyla, mogło mu kuźwa dać lepiej. No i zobaczmy. Jak on coś trafi, no to ja wychodzę na prowadzenie, tylko musi... Chociaż teraz już chyba nie. No nie, bo mam trzy dyszki więcej. No i jeszcze kałaszek Nightwish. Zobaczmy, co wypluje Vaporwave na Jesterze.
O, no i dobra, po batelce. No niestety po batelce. Tutaj kurwa standardzik nam się załadował. Shadow Daggersy jeszcze dla Popo. I fajnie, jak on by coś trafił i niech to zgarnia bot Adrian. No nie, no niestety. Niestety, no Popo nas okradł. Popo nas okradł. Zgarnął dwa Fire Serpenty, emeczkę Fade, no wysyłam mu faka. No i powiem wam lipa. Lipa z tej batelki wyszła, walę jeszcze Steampunka jednego. Szkoda tej batli, bo była naprawdę droga, a... A no nie pykło. I powiem wam, że to by było na tyle. E, jednak pamiętajcie, jeśli byście chcieli zagrać na stronie, to pamiętajcie, że musicie być pełnoletni, musicie mieć ukończone osiemnaście lat. Dodatkowo nie zachęcam cię do wpłaty, ponieważ ciężko trafić najlepsze przedmioty i raczej nic nie trafisz. Jednak jeśli chciałbyś ogarnąć nowe skiny, no to zrób to na moim kodziku. Klikasz ten zielony plusik, wpisujesz kodzik vaxes, otrzymujesz darmowe dwa złote i plus dziesięć procent do wpłaty. Na ten moment nie ma nic do wygrania. Nie ma nic do wygrania z moim kodem, e, no ale może za niedługo wleci coś nowego i jednak fajnie by było jeszcze coś trafić. E, a spróbujmy jeszcze może otworzyć tak, dwie skrzynie cztery procent sloter. Nie ma nic, a zakończmy to. Nie, zakończymy to takim underdogiem, wiecie co? Zrobimy coś takiego. A dajmy może, dobra. Zrobimy tak, U S P. Damy cztery procent slotera, trzy procent Dragon Lore. I kusi mnie dać tego Vaporwave'a, jednak kurwa, wysypie się z siana, no ale dobra, spróbujmy jeszcze takiego Undera za pionę. No fajnie by było go zgarnąć, jeszcze jakby jebło Glockiem Fade'em i powiedzmy Motylkiem albo Weissami. Nie mówię, że Dragon Lords, bo ostatnio wleciały, ale no fajnie jakby te dwie skrzynie tutaj naprawdę dupły mocno, ale zobaczmy, zobaczmy jak to będzie. Damy sobie tutaj tym razem bota Isamu i damy bota Alexa. No jestem ciekawy w sumie, może akurat oni coś trafią. U Alexa, patrzcie, Glock, Gloczek Fade tam się pojawił. No ale Glocka Fade'a nie ma i trafiam, kurde, najlepszego skina. M dziewięć Sloter nie ma, zobaczmy jak trzy procent Dragon Lore, czy wypluje Dragon Lore. No Battle Scarred przeleciała u Alexa i czy Vaporwave uratuje tą batelkę? Mamy Glocka Fade'a. To by było na tyle. Na razie.